Dzień dobry, z tej strony ja, czyli Pan G, jest dzisiaj ze mną Piotrek.
Dobry.
Witamy w końcu na Old Streams. Tak, zrobiliśmy nowego save'a, bo był update mapy, musieliśmy wszystko zrobić na nowo, bo niestety nie dało się inaczej, ale pomijam to. Ale poogarnialiśmy to, co mieliśmy zrobić, trochę pozmienialiśmy maszyn, więc zaraz wam wszystko pokażemy. Może tu zacznijmy od tego. Zmieniliśmy ciągniczki trochę, mamy Maseja, Zetorek został, John Deere został. Masejek taki doszedł do nas. Wały to były. Zmieniliśmy kombajn, ponieważ klas to trochę był za duży. Dzisiaj Piotrek będzie nim kosił. Na Rostelmasza zmieniliśmy to. I przystawkę to jest Zilger.
Tak.
No i Piotrek dzisiaj nim będzie kosił. Tu doszła w końcu wiata, ta co powinna być na maszyny i na inne rzeczy. Zmieniliśmy przyczepy na autosanki, żeby ten klimat zachować. Tego Old Streams. Zmieniliśmy Fenda na Fenda 712, dzisiaj ja nim będę jeździł. Zmieniliśmy siewnik na Kuna, bo ładniej wygląda niestety.
Tak.
No i zmieniliśmy kosiarkę na Pottingera. O tutaj ło. Piotrek się zgubił. No tutaj zmieniliśmy kosiarkę na Pottingera. No i tutaj z maszyn zmieniliśmy beczówkę na taką mało Krinchera i przyczepę tandemkę na Anburgera czy coś takiego.
Na Annę.
No, może być i Anna. A dzisiaj tak, ja wsiadam do Fynda, jadę się rzepak, a Piotrek jedzie kosić to małe pole. Także dzisiaj trochę posłuchacie sobie tego, jak to chodzi. Właśnie, my obciążnik jakiś mamy?
Tak, tutaj są. Koło chałupy.
Dobrze.
Na słomę?
Muszę go... Na słomy mamy prasę, to zrób na słomy. Zawsze tego to tam trochę tego będzie. Dobra. Ale będzie fajny zestawik. Muszę sobie zrespić sklep w innym miejscu, żeby kupić nasiona. Może nawet tutaj go postawię. Dobra, kupujemy sobie ziarna. Kupmy sobie na razie 4 te palety. Mam nadzieję, że normalnie się zrespią. Tak, dobrze. Ja będę siał rzepaczek, mamy ostatni termin, mamy znowu sierpień, także udało się, że tego. Jeszcze z terminami posiejemy wszystko. Jak się Rostelmaszem kosi.
No. Spoko.
Wapno porobione, także można jechać siać.
Zobaczymy, jak to wyjdzie nam. I czy Fendt nie zdechnie pod tą górę? To może być równie. Ja sobie wybrałem pole na zasianie na początek. Czy w następnym odcinku będzie Piotrek siał? Jakoś idzie, pomału sobie idzie. Tylko nie mam mocy. No powiem ci, że jest grubo pod górkę, ja staję.
A.
Nie mogę jechać. On się kopie tutaj normalnie. Trzeba będzie pomyśleć nad drugim siewnikiem tutaj. Więc nam trochę jeszcze zostało, żeby kupić lżejszy siewnik, na przykład pod Zetora czy pod coś, no nie? Bo na razie to tak średnio, bym powiedział, że daje sobie rady. A tu jak górki nie ma, to jakoś już wyjechał. A nie wiem, czy zaraz tak nie zrobię, że nie kupię siewnika drugiego, żeby już był, bo no pod tą górkę siać to nie będzie realne, że on tak się kopie. To nie podjadę. Autentycznie.
Ja myślę, że będzie trzeba skrapiarką przyjechać.
Mówisz?
No, że lepiej.
Tam sobie rób. No niestety Fendzik pójdzie na inne kawałki, bo na górzystych widzę, że sobie nie radzi. No. Ale co poradzić, siewnik też trochę mocy wymaga. No.
No niestety.
Zaraz zjadę Fendtem, kupię po prostu siewnik taki mniejszy. Wezmę Maseja czy tam Zetora. Nie wiem, czy ty będziesz brał.
Ja John Deere'a wezmę, nie?
No dobra. Ty, no ale z góry to idzie. Szkoda, że nie ma Ursusów, jakichś porządnych, byśmy tu Ursusa sobie wzięli czy coś. A
No. To jest prawda.
tak to się będziemy męczyć na razie. Ale nie, no myślę, że z drugim siewnikiem sobie ciągnik jakiś poradzi. Dobra. To ja wracam stąd. W takim razie, bo to nie jest realne takie sianie.
Ile tam ma w zbiorniku nowa?
Nie wiem, chyba 3, 4 tony. No co?
Nie, tak się pytam.
Dobra, to ja sobie... Kurde no. Ach, ten farming i skręcanie ciągnikami. Dobra, cofniemy sobie, fendzik zostanie na drugie kawałki, niestety, no, nic nie poradzimy. Musimy kupić siewnik, taki typowy siewnik, taki bez brony, bez niczego, żeby te ciągniki nie zdychały. I co by tu kupić? Może kurczę kupię... A mogę kupić Isarię drivera na przykład. Ona będzie dobra. 7000 wydamy. Mamy drugi siewniczek, tylko gdzie on się zrespił? Bo ja nie wiem. Aha! Siewnik chyba w kurniku jest.
Nie mów.
No. Czyli dalej tego modu nie naprawili. Muszę go sprzedać i kupić. Ale... Nie. Dużo dzisiaj tych faili będzie?
<laughs>
Dobra, kupię go na środku podwórka, niech i tyle, no bo... Siewniki. Isaria sobie poradzi, myślę. No, będziemy na dwa siewniki siać. Trzeba pomyśleć pod jakimś ciągniczkiem pod ten siewnik, bo... Ja Zetorka sobie wezmę teraz. No ale no, Zetorek taki kurczę, no pod ten siewniczek taki...
Dobra.
No coś poszukamy w modach i znajdziemy jakoś kurczę 60 czy coś, która działa chociaż jakoś tam. Byle działała tylko, no nie? To już będzie sukces. No bo gdzie do takiego ciągnika taki siewnik, no nie? Nie to. Dobra, jedziemy dalej z tym rzepakiem. Zobacz, Piotrek, jak to śmiesznie wygląda.
<laughs> Dobra.
Hit po prostu, no nie?
Hit dnia.
Mówię, trzeba będzie pomyśleć nad jakimś ciągnikiem, może spoza ModHuba do tego siewnika, bo my tak to nic małych nie mamy, żeby to ładnie wyglądało z tyłu Isarią, no nie?
No.
Modów tak bardziej co też nie ma, żeby coś ładnie wyglądało z tą Isarią. Coś małe znajdziemy spoza ModHuba. No i tym to jakoś idzie sianie. Przynajmniej ciągnik nie staje co 5 minut. Znaczy co 5 metrów.
Wiem, że to wygląda komicznie, no ale no co zrobić? Musimy mieć jakiś jednak taki taką podstawkę. Może akurat 60 jakoś przetestujemy dzisiaj czy coś, zobaczymy. Bo to takie sianie to nie sianie, bym powiedział. Dobra. My dzisiaj w końcu, może z Piotrkiem nagramy w końcu długo wyczekiwany i obiecywany odcinek zimowy. <laughs>
A może. <laughs>
No, nie musimy nagrać, bo tego nie było. Mam tytuł odcinka tego, komiczne siewy w rzepaku. No ale musimy jakiś ciągnik spoza ModHuba znaleźć, bo tu widzę, że kilka takich malutkich maszyn będzie dobre jednak.
Tu coś poszuka. Ja uważam, że na pełny kratę.
Jakoś 60, tu 60 albo 30 widziałem wyszła. Także może coś znajdziemy. Wiecie, że mamy tyle ciągników i jeszcze małe kupimy, no ale no kurczę, no jak widzicie, no. Duży siewnik sobie z tą górą i duży ciągnik sobie nie poradził. No to co, no, trzeba mniejszy ciągnik, mniejszy siewnik, który nie wymaga mocy praktycznie i trzeba siać.
Mamy gdzieś jeszcze zboże, czy tylko tu?
Tylko tu.
Dobra, to ja wezmę. Przyjadę z krapiarką.
Dobrze.
Może tego nowego Mateja potrzebuję.
Mówię, może właśnie poza odcinkiem poszukamy jakichś dwóch modów spoza ModHuba i przetestujemy.
Dokładnie.
Bo to wypadałoby, żeby jakiś agregat znaleźć wtedy pod ten ciągnik taki malutki, no nie? Żeby do tego się, albo żeby jakiś uprawowy do tej Isarii Polski znaleźć, to nie?
No jedną przyczepę tylko.
Dobrze.
I tylko nie będę miał.
Ale coś właśnie znajdziemy, zobaczymy. Myślę, że nie będzie problemu, niby te mody syfiaste wychodzą, ale jakoś tam niby działają.
Młody sypiasty wyłażą, ale działają jakoś. Też może będzie seria jedna, ale to też nie wiemy, czy to wyjdzie jeszcze, bo musielibyśmy od nowa modpack robić, ale to mody komiczne to w ogóle lepiej nie mówić o nich. Co niektóre mody to naprawdę wygrywają wszystko.
O nie. A, i można powiedzieć, że też mamy zakupione DLC nowe.
No właśnie, mamy już kupione przed premierą DLC sadownicze, także no będziemy się bawić na pierwszym sezonie z sadami. Myślę, że i tutaj będziemy się bawić sadami.
No.
Także może czuję, że tu chyba szybciej wyjdzie winogron jakiś zrobić czy coś. Ale no zobaczymy właśnie, bo tutaj też trzeba maszyny kupić, glebogryzarki i takie inne. Dobra, ja sobie muszę miniaturkę jakoś strzelić. Z tym komicznym zestawem. Dobra, może nie aż taką. O, coś takiego, dobra. I znowu się jemy, no nie w sumie, bo na serii pierwszej ostatnio sialiśmy, ale ten odcinek, nie wiem, myślę, że we wtorek dostaniecie. Bo chyba wpierw wejdzie jeszcze jeden odcinek z serii pierwszej i dopiero tego.
Do silosu, tak? To czy zostaje na przyczepie?
No. Do silosu, tak, no. Będziemy sprzedawać.
Dobra.
Nie wiem, czy zdążysz to dzisiaj sprasować?
Nie wiem, my może jeszcze...
Czy pozgrabiać? Zgrabić, no. To masejka sobie weź do grabienia, no nie.
No wiem, wezmę. Czemu nie mogę...
W sumie, kurde, niby tragicznie nie wygląda ten siewnik pod Zetorem, no ale no. Coś lepszego trzeba znaleźć do niego. Mamy też z Piotrkiem nagrany zapas sprawdzania polskich map. W sumie jeszcze dzisiaj pewnie coś mówię, to też nagramy dzisiaj jakieś sprawdzanie, nie mówię, że nie.
Dobra, na razie John Deere'a tutaj postoję z tą przyczepą, potem się pobawię cofnięciem.
Przynajmniej teraz na zapas nagrywamy to tego, no nie. To będzie kiedy wstawić.
Dokładnie.
Nie wiem, tak powiem, że teraz jak chcemy wrócić, to tak 2 dni poświęcić, tak jak wczoraj właśnie poświęciliśmy wieczór i dzisiaj poświęcić sobie popołudnie na nagrywki, nagrać zapas na cały tydzień albo i nawet na dłużej, tak jak to ze sprawdzaniem polskich map robimy i po prostu wstawiać sobie te odcinki.
Dobra.
Okej. Dobra, wybiorę sobie masyjkę tego nowego.
Ja ze torkiem sobie jeżdżę. No nawet nie jest tragicznie z tym siewnikiem, no ale ładnie by wiadomo wyglądało to przy 60 jakieś, czy przy 30, no. Ale no cóż. Co się ma, to się ma. Nie moja wina, że pod tą górę fen zdechł.
<laughs>
No ale na tym polu ta góra jest dowalona. Fantazję mieli, jak robili tą górę tutaj. No i tak raczej nie zasieję dzisiaj całości. Pewnie Piotrek będzie kończył siać.
Tak tam ciężko idzie?
No. No ciężko idzie, tylko ten siewnik jest też, no, nie jest dużych rozmiarów. Co ja wymagam od Isari. Zrobimy sobie to tak. Po rosyjsku sieje normalnie. I teraz z tej strony trochę posiejemy. Znaczy nie po rosyjsku, tylko po hebrajsku to sieje. Serio, no. Warto, żeby zasiać i tego i mieć... Tragedii nie ma z tym siewnikiem. Bywało gorzej. Kiedyś w ogóle modów nie było i trzeba było sobie radzić.
A no właśnie, kiedyś to były czasy, a nie czasy teraz.
No właśnie. Na przykład Sim Traktory.
No, też się grało.
Piotrek serię robi.
Nie.
<laughs> Tak. Ciekawe kiedy, w którym odcinku by ci kombajn wybuchł.
<laughs> Tego to nie wiem.
Tak mnie to zastanawia.
Po pierwszym może jest.
No nam wszystko wybuchało, no nie?
No.
Ciągniki, kombajn. No ale taki już był klimat tego Sim Traktora, no. Hu, hu, hu.
Dobra. Nawet to znośnie idzie. No myślałem, że będzie gorzej. Ziarno też tak nie ucieka, dopiero 86% mam. Jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, ja zaraz się podpinam prasę.
Dużo tam pokosów wyszło?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Coś.
Tak dużo. Ale myślę, że i tak będziemy zaraz kończyć. Ty się podepniesz pod prasę. Możesz sobie prasować, aby...
No, mamy 15 minuty, można powoli.
Będziemy... No... Ja sobie jeszcze kółko zrobię i będziemy zjeżdżać.
Dobra. Się podpinam.
Dobrze. Ty, a co do zimowego odcinka, to byśmy mogli nagrać jeszcze jedną grę.
Już wiem, o jaką ci chodzi.
Wiesz jaką?
Mhm.
Na S się zaczyna.
Nie, no spróbować. To muszę pobrać, bo nie mam.
Ale odcinek i tak nagramy. Z farminga też zrobimy zimowy odcinek. Żeby był taki mały przestój z farmingiem, bo byśmy zrobili może tam ze 3 odcinki nawet z tego.
Jeszcze jedno możemy nagrać, ała.
Jaką? Skoki?
<laughs> O, właśnie tak chciałem powiedzieć.
To tam kurde odcinek 10 minut by trwał.
No, można spróbować nagrać coś takiego.
No można, zobaczymy.
Dobra, podpinam się.
Dobra. Myślę, że będziemy sobie kończyć. Piotrek tutaj wykosił sobie, to ja trochę posiałem. Bo ja pewnie następny...
Daj mi tylko chwilę, to jadę sobie do tego pola i...
Ja będę pewnie w następnym odcinku prasował.
No.
Tak mi się wydaje. Bo tam już trochę, tam nawet sporo zasiałem, także nawet to wyszło. Że myślę, że na dzisiaj wam podziękujemy.
Okej. Dokładnie.
Dzisiaj był ze mną Piotrek. Jeżeli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę. No i co? Ten odcinek dostaniecie we wtorek, następny może dostaniecie w czwartek lub w środę. Zobaczymy. No my wam dzisiaj dziękujemy. Do następnego. Trzymajcie się. Cześć.